Dzień mamy chorującej na raka płuc. Dawno mnie tutaj nie było. Chcę wam powiedzieć, że ostatnio bardzo dużo się dzieje, więc nie mam za bardzo czasu, żeby nagrywać dla was, ale do rzeczy. Co robiłam tego dnia? Pobudka była bardzo wcześnie, ale to w sumie dobrze, ponieważ zaczynał mi się maraton szkoleń 3 dni z rzędu, więc ja już tutaj, jak zauważyliście, jestem w trasie. Kto rano jeździ do Warszawy, ten wie, że w korku się nie śmiejemy. Dojechałam już do hotelu i tak naprawdę czułam się jak ryba w wodzie, ponieważ przed moim macierzyńskim to bardzo często przyjeżdżałam tutaj na szkolenia. Jak przyjechałam, to zrobiłam sobie kawkę, tutaj jak widzieliście ciasteczko, później była przerwa, później znowu kawka oraz ciasteczko, no i prawie 8 godzin szkoleń.
Jest godzina 16. I mam nadzieję, że to już się niedługo skończy, bo jestem już tak zmęczona i tak głodna, już za oknem jest ciemno. Także no dzisiaj pierwszy dzień szkolenia, jeszcze 2 dni przede mną. Od razu. Boże, przestraszyłam się. O tego. Dramat. No ale tak naprawdę bardzo fajne szkolenie, także szybko, szybko czas leci.
No i te 2 godziny bardzo szybko minęły. Jak wyszłam, to już było ciemno. No i w sumie już nie było takich korków, także trochę się cieszyłam, że zostaliśmy dłużej. Zajechałam na szybkie zakupy, no i ciepła herbatka i odpoczynek.